I'll break up with my baby today. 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 Go!
Prowadzimy Akademię Piłkarską, Akademię Reissa, która to ma na celu wychować w przyszłości przyszłych piłkarzy, być może Lecha Poznań, być, być może reprezentacji Polski. E, dzisiaj mamy e, rozpoczęcie dwudniowego turnieju. W tej chwili widzimy najmłodsze dzieci, czyli dzieci w wieku pięciu sześciu lat, które tutaj e, radzą sobie na turnieju. Myślę, że w tej kategorii wiekowej chyba nie ma turniejów w Polsce. Z tego się bardzo cieszymy.
Uczestniczą tutaj dzieci z gminy Tarnowo Podgórnej. Dzięki temu dzieciaki mogą się rozwijać jak gdyby na każdym polu i boisku i hali w pełni. Mają tyle godzin, ile na to potrzebują.
Po południu będzie starsza grupa, jutro kolejny, kolejna kategoria wiekowa. Myślę, że ogromne przedsięwzięcie, za które w szczególności dziękuję wszystkim swoim pracownikom i współpracownikom za przygotowanie tak, tak wspaniałej imprezy.
Zaangażowanie wynika z faktu, że tak naprawdę my wspieramy wszystkie inicjatywy dla młodych ludzi. Tak powiedziawszy otwarcie, to produkty, które są dla motoryzacji, to są dla mężczyzn w dużym stopniu. Dzisiejsi chłopacy, którzy grają, są potencjalnie naszymi klientami. Ale to nie tylko dla klientów my to robimy. My tak naprawdę robimy to z głębi serca, ponieważ każdy z nas ma dzieci i chcemy, żeby polska młodzież dzisiaj zajmowała się nie tylko grą w piłkę nożną, ale podnosiła swój poziom gdzieś kultury. Wydaje nam się, że akademia, którą organizuje akurat Piotr Reiss, nie tylko podnosi poziom gry sportowej, również organizacyjny, również intelektualny naszych dzieci.
Fajnie jest yy, grać, no i zdobywać puchary. Można strzelać gole, asystować, walczyć, no warto spróbować. Różne zwody. Podbijamy piłkę. No. No i na koniec mecz. Mecz. Za to, że byliśmy, dobrze się zachowywaliśmy.
Rozwinęliśmy się bardzo mocno. W tej chwili e, nie tylko dajemy miejsce e, do zabawy dzieciom, ale przede wszystkim też miejsca pracy e, dla trenerów, którzy, e, którzy są po studiach, którzy chcieliby zająć się pracą z młodzieżą.
Piotr Reiss do mnie zadzwonił z pytaniem, czy zająłbym się prowadzeniem grup na Piątkowie najmłodszych. No i z chęcią przystałem na jego propozycję, ponieważ jego osobowość e, sprawiła to, że bardzo chętnie przystałem na tę propozycję. Z dziećmi praca układa się doskonale. Od września, od końcówki września dwa tysiące dziesiątego pracujemy wspólnie.
Mam jakiś pomysł na metodologię szkolenia, której chyba dzisiaj nie ma w Polsce. Stąd też e, sądzimy, że ta, ta metodologia doprowadzi do tego, że za być może dziesięć lat wychowamy reprezentanta Polski. Taki, taki jest główny cel Akademii, ale też chcemy dać miejsce do treningów innym dzieciom, które być może nie mają talentu, ale które również mogą się wychować przez sport. I o to nam przede wszystkim chodzi, o dobre wychowanie przez sport.
Znamy się z Piotrkiem od w zasadzie przedszkola, to tak jest dokładnie. I, i wiem, jakim jest człowiekiem i wiem, co chce zrobić, wiem, jaki jest plan fundacji, dlatego jak najbardziej, jeżeli Piotr przyciąga taką ilość osób i, i on może naprawdę zrobić coś fajnego dla dzieciaków. Sama Akademia Reissa już jest fajną inicjatywą. Jeżeli możemy zbierać pieniądze na dzieci, to ja się jak najbardziej angażuję w tego typu akcje.
Kiedy ja zaczynałem, nie było takich możliwości, nie było tak pięknych boisk, które teraz się budują, nie było orlików. E, dzisiaj dzieci mają zdecydowanie lepszy start, ale też zaczynają w dużo, w dużo młodszym wieku. Ja zaczynałem jako dziesięciolatek, dzisiaj te dzieci mają po cztery, pięć, sześć lat.
Widziałem, że miał zapał i po prostu z smykałkę, że piłkarzem, żeby być, mi się wydaje, że trzeba po prostu, po prostu trzeba ch- chcieć, no mieć to wrodzone, a widziałem, że miał taką smykałkę i był taki zadziorny strasznie, że po prostu piłka dla niego była wszystkim.
Przyszłość jest tylko i wyłącznie przed nimi, a, a ja i moi współpracownicy chcemy im dać e, możliwość i jakąś tam metodologię szkolenia, e, która może im pomóc w fajnym funkcjonowaniu, w trenowaniu i w rozgrywaniu takich turniejów.
Day after day, my world is gone to pay. 'Cause what many worlds are not built, I say, day after day.